Jestem przekonany, że autorem tej nowelizacji, jeśli taka była intencja, żeby ją tak zmasakrować, żeby odpadła podstawa prawna publikacji aneksu w Monitorze Polskim, że autorem tej nowelizacji był mecenas Olszewski, bo on umiał takie rzeczy robić. Pan prezydent Kaczyński, z całym szacunkiem, tego jeszcze nie umiał. Takiej biegłości nie, nie posiadł. Otóż rzeczywiście w rezultacie wszystkie dane zawarte w aneksie pozostały jedynie do dyspozycji prezydenta. I prezydent Kaczyński dał do zrozumienia, że on tę wiedzę ma i nie zawaha się z niej skorzystać w roku wyborczym. Na takim małym pikusiu to pokazał. Mianowicie przy jakimś tam spotkaniu z panią redaktor Moniką Olejnik zwrócił się do niej pseudonimem operacyjnym. Stokrotka, ech, stokrotka. Ona dostała spazmów z wrażenia. Pan prezydent Kaczyński następnego dnia przesłał jej kwiatuszki na przeprosiny. Ona się udobruchała. No ale wszyscy się dowiedzieli, że pan prezydent wie i że zrobi z tego użytek. I być może, że wtedy zapadła decyzja, że to w takim razie coś musimy z tym fantem zrobić. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że ludzie, których pan marszałek Komorowski wysłał dziesiątego kwietnia rano do przejęcia kancelarii prezydenta, intensywnie tego aneksu poszukiwali. To była właściwie największa, najbardziej taka poszukiwana rzecz tego dnia. No i okazało się, nie bardzo było wiadomo, gdzie ten aneks jest. I dopiero chyba, jeśli dobrze pamiętam, to o godzinie jedenastej w nocy okazało się, że ten aneks jest w kasie pancernej szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, który zginął w katastrofie. Więc pan marszałek Komorowski chyba się trochę krępował o godzinie w pół do dwunastej w nocy mianować generała Kozieja szefem B B N-u, bo państwo wiecie, pośpiech jest skazany tylko w dwóch przypadkach. Przy biegunce i przy łapaniu pcheł. Ani jeden, jedna sytuacja nie zachodziła w tym momencie. W związku z tym było trochę krępujące, ale już następnego ranka o godzinie dziewiątej taką nominację, ta nominacja była gotowa. I kilka minut po godzinie dziewiątej pan generał Koziej przyjechał do B B N-u jako nowy szef, zażądał otwarcia kasy pancernej, no i w ten oto sposób corpus delicti został przejęty przez osoby zainteresowane. Więc to jest taka, to jest taka... Natomiast przy tej okazji jeszcze chciałbym zwrócić uwagę Państwa na jedną rzecz.
Kluczowa dla sposobu badania katastrofy, przyczyn katastrofy smoleńskiej, kluczową decyzją jest decyzja o zastosowaniu konwencji chicagowskiej. Otóż konwencja chicagowska przewiduje, że ona, ona w ogóle jest przewidziana tylko dla, i to jest podkreślone wyraźnie, ja tę konwencję czytałem, do samolotów cywilnych. Wyłącznie, to jest podkreślone bardzo wyraźnie tam. Tymczasem sam rejs, który zakończył się katastrofą, był rejsem samolotu wojskowego, który miał oznaczenia wojskowe, który był, wchodził w skład trzydziestego szóstego Pułku Specjalnego Wojsk Lotniczych, był pilotowany przez osoby wojskowe, no i to wystarczy do tego, żeby potraktować go jako lot wojskowy. No a się prosi, no nie wiem, co przemawiałoby za tym, że to jest lot cywilny. I to jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest, yy, yy, pamiętacie Państwo być może, że na jednej z konferencji prasowych pan premier Tusk został zapytany o prostą rzecz. Kto podjął decyzję o zastosowaniu konwencji chicagowskiej? I pan premier Tusk nie potrafił na to proste pytanie odpowiedzieć, a przecież no, jakiś tryb decyzyjny obowiązuje, prawda? Nie mogą organy państwowe postępować, zwłaszcza w takich sprawach, w sposób w ogóle nieprzewidziany przez żadne procedury. Wiadomo, jaki jest tryb decyzyjny w, w Radzie Ministrów i tak dalej. Pan premier nie potrafi odpowiedzieć na to pytanie, jak się okazało, nie bez powodu. Bo, jak się wkrótce okazało, decyzję o zastosowaniu konwencji chicagowskiej podjęły, ta, podjęły trzy osoby, z których tylko jedna była konstytucyjnym członkiem Rady Ministrów, to znaczy pan premier Tusk. Natomiast dwie pozostałe nie były konstytucyjnymi członkami Rady Ministrów. Jedna to w ogóle nie była członkiem Rady Ministrów. Mianowicie te pozostałe dwie osoby to jest Paweł Graś i Tomasz Arabski. Paweł Graś był tylko ministrem przez grzeczność, bo jest rzecznikiem rządu, ale nie jest konstytucyjnym członkiem Rady Ministrów. Natomiast Tomasz Arabski w ogóle nie był <laughs> członkiem Rady Ministrów, ani konstytucyjnym, ani nie. Okazuje się, że w takim gronie, nieprzewidzianym zupełnie przez żadne procedury, podejmowane są decyzje i to dla mnie jest jeszcze jedna przesłanka wskazująca, że punkt ciężkości władzy jest poza konstytucyjnymi organami, a być może, że prawdziwa hierarchia jest zupełnie inna niż oficjalna i że na przykład pan minister Paweł Graś w tej hierarchii stoi wyżej niż premier Tusk.
Stanisław Mikołajczyk w swoich wspomnieniach pod tytułem Gwałt na Polsce pisze o tym, że szefem tajnego rządu w Polsce w latach czterdziestych on używa nazwiska generał Malinow, ale chodzi o Iwana Sierowa. To jest prawdziwy szef rządu w Polsce. Drugim, drugim, drugą osobą w hierarchii był szef N K W D w ambasadzie rosyjskiej. Trzecią osobą w hierarchii był ambasador Lebiediew. Dopiero czwartą osobą w hierarchii był Jakub Berman, który w oficjalnej hierarchii zajmował skromne stanowisko wicemi-, wiceministra. Ale on był znacznie ważniejszy niż Bolesław Bierut, niż premier Osóbka Morawski i wicepremier Cyrankiewicz. Bo on miał pilnować właśnie Cyrankiewicza. Więc to się często zdarza, że prawdziwa hierarchia jest zupełnie inna niż hierarchia oficjalna. Nam się wydaje, że tam premier, prezydent i tak dalej, a tak naprawdę to jest pan Tomasz Arabski, który tam wszystko lepiej wie.
Szanowni Państwo, czas nieubłaganie płynie, dlatego podziękujmy panu redaktorowi gorąco za wykład.
Dziękuję bardzo.
I zapraszamy.